Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciasty i dzisiaj przychodzę do was z najlepszym, najtańszym ekwipunkiem do C S A. Oczywiście najtańsze to pojęcie względne, tak samo jak i najlepszy, jednak w tym wypadku przygotowałem skiny, które moim skromnym zdaniem na dzisiaj na spokojnie nadzą się właśnie na początek i ogólnie są naprawdę fajne jak na swoją cenę, a i nie są też tymi najtańszymi skinami. Także samych Sandunów czy innych Safari Mesh tutaj raczej nie znajdziecie, natomiast za ten zestaw przyjdzie nam zapłacić około trzydzieści trzy złote, a ceny brałem z różnych marketów poza Steamem, w tym między innymi na przykład C S Floatu. trzydzieści trzy złote to względnie niedużo, zważając na to, że jak wam się poszczęści, to kilka z tych złotych jesteście w stanie naprawdę trafić z samych skrzynek po meczu, więc jeżeli się uprzeć, to w miesiąc czy też dwa takowe ekwipunek będziecie w stanie skompletować. Także mam nadzieję, że dla tych wszystkich, którzy są na budżecie, coś się znajdzie, także rozsiądźcie się wygodnie wtedy, weźcie coś do jedzenia i picia i zacznijmy od kałaszka i w tym wypadku najlepszym i najtańszym według mnie będzie Elite Build. Dlaczego takowy? Ano dlatego, że oferuje czystego, ciemnego kałacha z dodatkami w postaci tego żółto-pomarańczowego. Często też będziecie w stanie go znaleźć, słuchajcie, z jakimiś naklejkami, co to mógłby wam go urozmaicić. Oczywiście nie musicie takowych brać, jednak zawsze jest to jakaś opcja. Stan Field Tested, jak widzicie, jesteście w stanie znaleźć naprawdę niewielką ilością obdrapań, więc jest to idealny kandydat na początek. Nie wygląda on też zwyczajnie ani nudno, także naprawdę fajnie. Do M cztery cztery wybrałem natomiast nową skórkę Turbine w stanie Field Tested za niecałe pięć złotych. Ta skórka to równowartość właściwie z dwóch skrzynek, zgaduję, które jesteście właśnie w stanie dropnąć po meczu, także całkiem przystępna cena, a i dodatkowo posiada ten niesamowity efekt podczas strzelania, który na pewno dodaje jej waloru. Zamiennikiem będzie możliwie, że trochę nudniejszy skin Nitro do Eski, który w stanie minimal wear występuje, by wyeliminować możliwie jak największą ilość rys. Tutaj co prawda sugerowałbym dokleić jakąś naklejkę, czy też może dwie, żeby tak wiecie, troszkę urozmaicić tego gagatka, ale jeżeli nie przepadacie za tym, to takowy i tak powinien przejść. Dalej do A W P będzie to natomiast najdroższy skin na dzisiaj za prawie osiem złotych, jakim będzie Black Nil. Bardzo podoba mi się ta skórka, zwłaszcza że posiada ona takie złotawe wstawki na tym czarnym. Jest to prosty skin, nie oszukujmy się, ale na pewno siedzi on mega fest. W tym samym budżecie również jesteście w stanie znaleźć Duality, ale kto co oczywiście woli. Do wersji mniejszej, czyli Scouta, polecam natomiast zdecydowanie Abyssa. W wersji Field Tested, jeżeli chcecie tutaj posiadać nasycone kolory te niebieskie, lub też w wersji Battle Scarred, jeżeli chcecie, by te były bardziej stonowane i wyblakłe. Co nie wybierzecie, powinno to kosztować około siedemdziesięciu groszy. Do U S P a natomiast padło na nowego, względnie do powiedzmy skina dwadzieścia siedem. Nowy model U S P a, co prawda wprowadzony do C S A dwa, sprawia, że ten wygląda dosyć fikuśnie i dziwnie jak na pistolety, ale sam skin na pewno siądzie, zwłaszcza kiedy będziemy go, słuchajcie, inspektować. Oczywiście zamiennie do B dwa tysiące wybrać można skina Urban Hazard, w tym wypadku jest on prosty, o czerwonym kolorze, jednak nada się tutaj jako zamiennik. No i teraz gloczek. W tym wypadku tych gloków do wyboru za grosze jest naprawdę multum. Nawet powiedziałbym, że najwięcej ze wszystkich broni. Ja poszedłem akurat skromnie, wybrałem High Beama, który akurat po prostu posiada moje ulubione kolory i jakoś po prostu przykuwa moją uwagę od razu. Jednak jak mówiłem, jest wiele innych zamienników, które możecie tutaj wybrać. Ja poszedłem w swoje gusta i wybrałem właśnie takowego. Dalej do petki w tych samych kolorach padło na skórkę Walencję, która swoją drogą kosztuje jedynie trzydzieści siedem groszy. Do T K jest to Cracked Opal z tymi teksturami a la wyrwy w ziemi, które również wyglądają naprawdę bajerancko, a natomiast do pięć siedem postawiłem na coś fioletowego, i będzie to skórka Violent Daimyo. Natomiast jeżeli wolicie C Z-kę, to polecę tutaj akurat skórkę Imprint w stanie Field Tested, czyli takową biało-czarną, ale na pewno też dobrą. Do Digilka dalej będzie natomiast złotawy Bronze Deco w stanie fabrycznie nowym, nieco ponad złotówkę kosztuje, a jeżeli zapytacie mnie, jest to całkiem clean skinek. Możecie tutaj również trafić przy nim naprawdę co ciekawsze i rzadsze patterny, które sprawią, że tego złotego będzie naprawdę, naprawdę dużo, co sprawia, że jest to naprawdę bardzo ładny skin za naprawdę fajną cenę. Zamienię oczywiście do rusemki, polecę skórkę Tango, która jest nowa i właściwie całkiem fajnie się prezentuje. No i natomiast ostatni z pistoletów, jakimi są beretki, wraz ze skinem Cobalt Quartz, tymi jakże cudnie niebieskimi. No i wróćmy jeszcze na chwilę do broni rifle, gdzie natrafimy na skina Cyberforce do S G, czyli tego czerwono-biało-czarnego gagatka. Do Auga natomiast dalej będzie to również ciekawy i nowy skin Luxstream, który uważam, że jest jednym z najfajniejszych tanich augów, jakie zostały ostatnimi czasy dodane i właściwie jakie mamy. A takowych po prostu nie ma zbyt dużo, więc tym bardziej dobry wybór. Do Galila dalej będzie natomiast znowu nowy skin Envy w stanie Field Tested, a po przeciwnej stronie barykady do Famasa w nieco starszego już skina miał trzydzieści sześć. No i teraz sekcja P M ów, którą otwiera nam jakże ciekawy skin Traction z tym naprawdę interesującymi grawerowaniami, kosztuje niecałą złotówkę, co w sumie jak na nasze standardy zaraz takim niskim kosztem właściwie nie jest. Idąc dalej mamy Maka dziesięć Lightbox, czyli totalnego szefa i kucura, jeżeli chodzi o skiny. M P dziewięć posiada skina Featherweight, a natomiast Umpa znajdziemy wraz z cudnym Gunsmoke'iem. Naprawdę ciekawa tekstura, pattern i kolor jak na tak prostego skina. Do M P siedem będzie to ponownie niebieski skin Cirrus lub za mnie, jeżeli wolicie grać z M P pięć, polecę tutaj skina Liquidation. No i ostatni z nich, czyli Bizon, posiada antyczną skórkę Runic z tymi grawerowaniami i runami, które wyglądają, jakby się żarzyły. No i jeszcze na koniec sekcja broni ciężkiej, w której znajdziemy Maga siedem Hit, nowe Dark Sigil, X M A Watchdog, Obrzyna Yorick, Negeva Ultralight, M dwieście czterdzieści dziewięć Spectre, Skara dwadzieścia Fragments oraz G trzy S G jeden Dreamglade. I moi drodzy, oto ekwipunek za trzydzieści trzy złote do C S A, czyli względnie najlepszy i najtańszy. Mam przynajmniej nadzieję, że takowy niecodzienny ekwipunek wam siadł. I co? Dajcie znać w komentarzu, co zrobić kolejnym razem. No teraz jednak dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia, byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!